Powiedz biały.
Biały.
Powtórz.
Biały.
Przeliteruj.
B, I, A, Ł, Y.
Powiedz 10 razy szybko biały.
Biały, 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 biały.
Co piją krowy?
Wodę.
Dzięki.
Ale dziś.
Czyli widzisz, on bardziej racjonalnie podchodzi. Co piją krowy?
Mleko.
Jesteś pewien?
Nie, wodę.
Dziękujemy.
Razy?
Biały, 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 biały.
Co piją krowy?
Mleko. Jesteś pewna? Tak. A nie wodę? Nie. Dziękujemy.
I krowy piją wodę.
Tak.
Co piją krowy?
Wodę.
Dziękujemy. Powtórz biały 10 razy szybko.
Biały, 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 biały.
Co piją krowy?
Woda.
Dzięki. Dobrze, powiedz biały.
Biały.
Powtórz.
Biały.
Przeliteruj.
B, I, A, Ł, Y.
Powiedz biały 10 razy.
Biały, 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 biały.
Szybciej. Co piją krowy?
Mleko.
Jesteś pewien?
Oczywiście.
A nie woda?
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Nie trzyma.
Dawaj to drugi teraz.
Co piją krowy?
Mleko. Jesteś pewna? Nie. A ja tak nie wiedziałam.
Powiedz biały.
Biały.
Powtórz.
Biały.
Przeliteruj.
B, I, A, Ł, Y.
Powtórz 10 razy.
Biały, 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 biały.
Co piją krowy?
Mleko.
Co piją krowy?
Mleko. Jesteś pewna?
Jesteś pewna?
No tak. A nie woda? Dzięki.
Kolor ma ta ściana?
Beżowy czy jaki tam.
A na czym grał Chopin?
Na skrzypcach.
Jesteś pewien?
Jesteś pewien?
Nie. Wiem, że grał na
Dzięki. Ten sweterek?
Jest zielony.
Ten sweter?
Czarny.
Na czym grał Chopin?
Na fortepianie.
Fuck.
To jest pewne.
Brawo. Ale chciałam powiedzieć na skrzypcach.
Wiedziałem.
No, też się nie dałaś nabrać.
Dzięki, że mogłyśmy.
Na skrzypce.
Eksperyment Z, semestr czwarty, ujęcie 15, scena trzecia, ciach. Dobra, zaczynamy.
Cisza, panie.
Powiedz biały, Dari, bluza.
No to ja już mówię, jaki to jest kolor jakiś szaro-fioletowy może? Nie wiem.
Jaki? Dobra, powiedz biały.
Biały.
Powtórz.
Powtórz.
Białe miasz.
Dobra, jeszcze raz cięcie.
Jeszcze raz, dalej.
Ej, no miałam powtórzyć.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Moja dziewczyna patrzy.